Cześć, obiecałem, że pokażę, jak już mieszkamy w środku, jak coś tam już wygląda. E, także mimo tego, że jak słyszycie, nie jest ze mną najlepiej, złapało mnie jakieś e, przeziębienie przez te pogody, co ostatnio mamy na Pomorzu. E, ale tak jak obiecałem, chodźcie, zapraszam do środka, zobaczycie, jak to wygląda. Na dzień dobry, na dzień dobry wita nasz nowy mieszkaniec, jedna z nowych mieszkańców. O, tu jest drugi mieszkaniec i tam najgrubszy kot, jakiego widziałem. Cześć, Kupuś. Taki to jest właśnie gość. To są nasi właśnie nowi mieszkańcy.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
A tak sobie mieszkamy. Przejdźmy może najpierw do łazienki, gdzie, gdzie ona już była pokazywana wcześniej. Chodźcie do środka. No i tak sobie łazienka wygląda w środku. Mi się bardzo podoba, ogólnie nam się bardzo podoba, jest funkcjonalna. Wszystko w sumie tak jak y, chcieliśmy. Chyba nic bym tutaj nie zmienił. E, zmieniłbym, <laughs> czy nie, tutaj przyjdzie jeszcze termostat, także na razie dziura taka sobie świeci. O, tam sobie jestem ja. Co ciekawe, ostatnio odkryłem w tych lustrach, że po włączeniu coś tam jest, że się podgrzewa i no i nie paruje. Znaczy gdzieś ta para odparowuje. Czy zapalę światło, to coś inaczej? Trochę inaczej. E, to tyle. No, wanna jest akurat na jedną sztukę i akurat zbiornik stulitrowy wystarcza, żeby ją napełnić i się zrelaksować. Żaluzje bardzo dobrze się sprawdzają. To są w ogóle żaluzje, to jest, to jest naprawdę hicior. Jesteśmy z nich e, bardzo zadowoleni. E, tak, trochę się męczyłem z podłączeniem ich e, do elektryki, ale no, przez to, że nie jestem elektrykiem, metodą prób i błędów. E, ale tak, działa wszystko. Chodźcie dalej, zobaczymy do kuchni. Tak jest nasza część dzienna na tą chwilę wygląda. W spadku dostaliśmy te kanapy, yy, znaczy kanapy, no taki można powiedzieć komplet wypoczynkowy. Jest mega wygodny i chyba pobędzie z nami trochę. Z budowy została nam jeszcze koza, ale już właśnie ostatnio ją e, No, odłączyłem od, od wyciągu. Tutaj na chwilę e, są z nami kwiaty, bo przez chwilkę były na zewnątrz i niestety słońce je gdzieś tutaj potraktowało. A tak wygląda nasza jadalnia. Też chyba to ulegnie zmianie. Na tą chwilę działa. Mały stolik okrągły, cztery krzesła, nie do końca wygodne. I tyle. I nasza kuchnia, nasze centrum dowodzenia, z której też jesteśmy mega zadowoleni. Blat drewniany wymaga, wymaga cierpliwości, wymaga opieki, ale wygląda bardzo ładnie. Masę pracy kosztowało nas ten blat, nas i wszystkim, co, wszystkich, co nam pomagali. A pomagała nam firma Milan, w której pracuje moja Angelina, która zaprojektowała tą kuchnię. W Milanie ją też wykonali, w sensie skręcili korpusy, a później ja to wszystko tutaj już na miejscu zmontowałem trochę z pomocą taty Angeliny. No i wyszło to, jak widzicie, moim zdaniem bardzo dobrze. Kuchnia już przetestowana. Były, byli ostatnio u nas goście e, od środy do poniedziałku, także e, gotowało tutaj nawet naraz cztery osoby i wszyscy się mieścili, wszyscy się dobrze bawili. Mam nadzieję, że dobrze się czuli. Mamy z takich ciekawostek dwa piekarniki. To jest normalny piekarnik standardowy, ten jest z funkcją mikrofali. Dlaczego? Mieliśmy mieć kawiarkę, ale się okazuje, że ja najczęściej piję normalną taką tak zwaną sypaną, zalewaną wrzątkiem. Angelina woli, smakuje jej, znaczy woli, smakuje jej po prostu z kolbowego. Także na razie, znaczy na razie nie będzie, nie będzie po prostu tego piekarnika, nie, tej kawiarki. Tu z takich wykończeń, tu na tej ścianie jeszcze będzie po całości cegła.
Jak w łazience, czyli coś się, coś się zmieni. Na tej ścianie tak samo będzie cegła. No i już. Słuchajcie, nie przeciągając, to na dzisiaj będzie tyle. Tylko kuchnia i łazienka i zapoznaliście się z naszymi nowymi mieszkańcami. Następnym razem pokażę coś jeszcze, nie można od razu odkrywać wszystkich kart. Także jak się podoba, lajkujcie, komentujcie. Ci, co jeszcze nie subskrybują, niech to zrobią. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć.